Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli makijaż polskimi nowościami. I powiem Wam, że to na tyle słowem wstępu. Przechodzimy od razu do działania i jako pierwszy kosmetyk, który chciałam Wam pokazać, zaprezentować, to jest baza Hydro Base Under Eyes od Paese. Tak wygląda opakowanie, mały słoiczek, szklany słoiczek. Od razu będę otwierać i próbować. Mm, ok. Konsystencja leciutka, lekkiego, lekkiego kremiku. Mhm. Ok. E, powiem tak. Mm, leciutki kremik, ale od razu jak nałożysz, to czuć e, nawilżenie. E, mm, ja mam od Paese bazę mm, Hydro Base Under Makeup, czyli taką bazę nawilżającą, <clears throat> przepraszam, pod makijaż i ona mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdza i często jest przeze mnie używana, więc no tutaj jest fajna konsystencja, natomiast czuć, że mam coś pod okiem, czyli jest takie wrażenie jakby hmm, taki, takiej bariery, tak, że, że jak nałożę kosmetyk, czy jak nałożę korektor, że jakby będzie taka mokra bariera, która będzie powodowała, że ten kosmetyk, ten korektor nie będzie wysuszał okolicy pod okiem. I zaraz będziemy wypróbowywać właśnie takowy korektor. Ja mam tutaj przygotowany Born to Glow od N Y X-a. To jest korektor rozświetlający, kryjący i podobno nie wchodzi w zmarszczki. Zobaczymy, ile z tego prawdy. Odcień waniliowy, taki, on jest troszeczkę taki żółciutki i to nie było używane, to było tylko swatchowane. Ja pokazywałam na stories, że jest gąbeczka, że można nacisnąć, wtedy produkt się pojawia na gąbeczce i tą gąbeczką można sobie pod oko czy na powiekę nałożyć właśnie korektor. Co teraz od razu uczynię? Ja jestem akurat z tych osób, które twierdzą, <laughs> że pod takim dojrzałym okiem to im mniej, tym lepiej, więc ja naprawdę zawsze aplikuję bardzo malutko i później rozklepuję to w stronę zewnętrznego kącika. Czy rzeczywiście ładnie się zachowuje na oku, fajnie się nałożył na tą bazę. Ja go sobie jeszcze leciusieńko Przypudruję, ale tak dosłownie le-, leciutko. No, wygląda fajnie. Wygląda fajnie. Ja go trochę więcej, dłużej ponoszę, żeby, wiecie, bo to czasami jest tak, że człowiek robi test pierwszego wrażenia i wszystko wygląda fajnie, a po czterech godzinach okazuje się, że jednak coś nie pykło, więc <laughs> generalnie ja zawsze mówię, że jeżeli to jest test pierwszego wrażenia, to jest na, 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 na tu i teraz, tak? Więc to jest tak, że jak później mi się coś spodoba i jest moim ulubieńcem, to to ląduje w ulubieńcach, więc dajcie chwilę, ponoszę, popróbuję i zobaczymy, co się będzie działo. Na ten moment wygląda bardzo, bardzo ładnie. Dobra, teraz tak. Dostałam też paczkę P R-ową od Ingrid. I słuchajcie, oprócz tego, że były w paczuszce te trzy paletki, jedna paleta to jest, to są bronzery, a dwie palety to są palety cieni. Zaraz do nich wrócimy, bo jak będę je używać, to będę, będę o nich mówić i będę je pokazywać. Natomiast dostałam też jeszcze w paczuszce boostery. Boostery takie, no tak jakby bazy pod makijaż i chcę użyć jednej z nich. I tutaj mam bazę nawilżającą, bazę matującą i baza z czerwonej pomarańczy i grejpfruta. Opóźnia proces starzenia, rozjaśnia i, od, i dodaje skórze blasku. Bez silikonu, więc e, używać będę właśnie tej, e, tego boostera, tej bazy cytrusowej. Proszę bardzo, w szklanym, w szklanym opakowaniu z pipetką. Nabiorę sobie troszkę na dłonie, rozprowadzę na dłoniach i wmasuję w buzię. Nie tłusta konsystencja takiego, jakby to powiedzieć, lekkiego kisielku, leciutkiego. No dobra, zobaczymy, jak na tym się będzie sprawował podkład. Co ja czuję? No, takie czuję trochę ściągnięcie, więc dziwne to jest, bo... Ale dobra, no zobaczymy, jak się jakby podkład na tym będzie utrzymywał. I słuchajcie, dzisiaj e, chcę wypróbować taki D D Cream e, z S P F trzydzieści od Paese i spróbuję nałożyć ten krem D D na buzię. Użyję do tego gąbki, ale ta gąbka nie jest jakoś mocno mokra, ona jest taka prawie sucha.
I tutaj muszę przyznać, że temu, tego kremu D D już używałam e, dwa dni temu i byłam bardzo zadowolona z efektu, e, jaki uzyskałam, nakładając go na twarz. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie się e, po pierwsze trzymał, po drugie bardzo ładnie wyglądał i się bardzo fajnie zachowywał w przeciągu tam tych kilku godzin. Ja go nie trzymałam długo na twarzy, natomiast nie wiem, dwie godzinki chyba byłam gdzieś tam, wychodziłam i on właśnie mi posłużył jako, jako podkład i bardzo fajnie, naprawdę byłam bardzo zadowolona z tego, jak on wygląda na twarzy. Skóra wygląda bardzo ładnie, jest taka rozświetlona, naturalna. To jest taki efekt, jak ja lubię, że masz podkład, masz coś na twarzy, ale jednak jakby tego nie czujesz, nie odczuwasz, że, że coś tam na tej buzi siedzi. Więc bardzo udany produkt, uważam. Jeszcze do tego filterek trzydziestka, rewelacja. Ok, przechodzimy dalej. Paleta brązów od Ingrid. Tak wygląda. Zwyczajne plastikowe opakowanie. Mamy tutaj dwa brązy, jeden w macie, drugi w błysku. I powiem Wam, że od razu tutaj gdzieś z tej albo z tej strony powiem Wam, ile kosztuje, gdzie można kupić, bo są to naprawdę mega tanie produkty. No ale zobaczymy, czy mega tanie równa się też jakość ok, bo czasami, ja akurat jestem zdania tego, że czasami po prostu lepiej dopłacić, kupić coś droższego, lepszej jakości niż wyrzucić pieniążki w błoto, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało na mojej buzi. Wzięłam na pędzel matowy bronzer. Bardzo ładny kolor. Mhm. Ładnie, ładnie, ładnie. Wygląda bardzo ładnie. Kolor też fajny. Taki cieplutki brązik, lubię takie kolorki. Przechodzimy do rozświetlacza i tutaj mam rozświetlacz z Lovely. Rozświetlacz do twarzy nadaje skórze złotego blasku. Gold Goddess. I wezmę sobie pędzelek do rozświetlacza. Mm. Taki jest chyba bardziej różowy niż złoty. No ale jest efekt wow. No, widać. Ja to przynajmniej widzę. Zaraz zobaczymy, czy tu będziecie widzieć, bo to czasami jest tak, że ja to widzę w lusterku, a, a kamera, a kamera mi gdzieś gubi ten blask.
I też nie chcę jakby nawalić i przesadzić z ilością, bo to też później niedobrze wygląda, więc generalnie staram się. Ok, ale widać, prawda? Z tej strony też widać. No i wygląda bardzo ładnie. Ok, fajny produkt, naprawdę. Ja już o tych um, rozświetlaczach z Lovely słyszałam i słyszałam bardzo dobre opinie i rzeczywiście tak jakby u mnie też to ładnie wygląda. Fajnie się sprawdza. Mhm. Ok, przechodzimy dalej. Co ja tutaj mam? Ja jeszcze mam dwie paletki cieni Bali od Ingrid. E, tak to wygląda w opakowaniu. Opakowania takie kartonikowe. Produkt jest wegański, co tam jeszcze jest napisane? Paleta wegańskich cieni Bali Ingrid to złocista inspiracja plażami egzotycznej wyspy. Kremowa konsystencja ułatwia aplikację, pozostawiając długo na powiece. W środku znajdziesz wyjątkowe odcienie Bali Blue Lagoon, które przeniosą Cię w odległy klimat szalonej wyspy. A ta druga paletka Bali Hibiscus Eyeshadows. Paletka inspirowana odcieniami hibiskusa z egzotycznego Bali, kremowa konsystencja cieni ułatwia aplikację i pozostaje długo na powiece. Opalizująca kolorystyka pozwala na stworzenie zarówno naturalnej, jak i bardziej odważnej wersji makijażu. Tak wyglądają kolorki. Zobaczcie, kolorki są przepiękne. No oczywiście same palety, jakby opakowanie to jest plastik fantastic. No ale z drugiej strony cena też jest bardzo niska. No więc okej, zobaczymy jak z jakością, bo ja jestem tego zdania, że czasami po prostu lepiej dopłacić za lepszą jakość niż kupować coś, co jest bublem, więc zobaczymy. Wiecie co? Bardzo, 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 bardzo kusi mnie ten niebieściutki kolor. Hmm. Zobaczymy, czy ja go użyję w ogóle dzisiaj. No dobra. Zaczniemy w takim razie od tej paletki Blue Lagoon. Wezmę sobie pędzelek od Zmalowanej dwieście dwa. Ok, i zacznę od tego najjaśniejszego cienia. Dobra, matowię sobie łuk brwiowy i jakby wchodzę też w kącik wewnętrzny. Dobra, wezmę sobie teraz ten niebieski. Słuchajcie, wezmę ten niebieski. E, nie wiem, czy ja dobrze zrobiłam, że ja najpierw zrobiłam makijaż twarzy, bo coś czuję, że on się będzie sypał. No ale nad tym później się będę zastanawiać. Na razie zobaczymy, jak to wygląda w ogóle.
Przechodzę do, teraz do tego turkusu pięknego i postaram się go jakoś e, tak połączyć z tym niebieskim, żeby było jakieś takie fajne przejście. No. No jest, udaje się, słuchajcie, udaje się. Ej, ładnie się nawet nanoszą te kolory. Wiecie co, ja zrobiłam błąd, bo nie przysunęłam się. Także poczekajcie chwilkę, ja tylko ruszę obiektywem i zaraz widzimy się znowu. Tak się, tak się zapatrzyłam w te cienie, że zapomniałam, że przecież muszę Was przysunąć. I turkusowym cieniem jeszcze pojechałam nad załamanie. Wezmę sobie teraz ten złoty cień i tym złotym cieniem, e, złoty cień poja-, po, położę na dolną powiekę i jaśniejsze złotko, czyli tutaj włożę sobie w wewnętrzny kącik. O, to takie, to takie żółte, jasne żółte złoto będzie. No fajnie, fajnie. I jeszcze wrócę do niebieskiego. I ten niebieski też jeszcze wrzucę na dolną powiekę. Odrobinę. Ok, to teraz drugie oko robię poza kamerą i wracamy do podsumowania. Jestem z powrotem, jeszcze poza kamerą przyciemniłam sobie linię rzęs górnych przy użyciu kredki od Pierre René. I teraz będę tuszować rzęsy tuszem moim ulubionym Varieté od Eveline Cosmetics. Skończone. Na usta położę błyszczyk od Eveline, błyszczyk powiększający usta w kolorze zero sześć. Ponieważ tutaj w tym makijażu bardzo wyraźne jest oko, więc chciałabym, żeby usta były tylko tak o tyle, o ile zaznaczone. Muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię błyszczyki z tej linii od Eveline, naprawdę. One <laughs> oczywiście ust nie powiększają, natomiast mają coś takiego w składzie, że odczuwa się takie jakby mrowienie, no i przez to jakby jest lepsze ukrwienie ust, no i usta mm, mogą wydawać się na większe, natomiast ja tutaj totalnie nie widzę różnicy w moich ustach.
No ale jakby przyjemny jest zapach, przyjemny jest, przyjemne jest, są kolory, więc ładnie się też to trzyma na ustach. Jest to tani produkt, więc ja tutaj jestem jak najbardziej na tak. Ja teraz poza kamerą dokleję jeszcze troszkę rzęski na samych końcach i do Was wracam z podsumowaniem. Podsumujmy to, co się dzisiaj wydarzyło w odcinku. I teraz tak, może zacznę od bazy. Jakby to jest moje pierwsze użycie, natomiast bardzo spodobało mi się, jak oko wygląda i jak jest przygotowane pod przyjęcie korektora. Naprawdę fajne nawilżenie, dosyć, jakby to powiedzieć, to nie jest taka bogata konsystencja na przykład jak w kremie Bobbi Brown, którego też uwielbiam jako bazę pod korektor. Natomiast tutaj, tam jest taka bardziej masełkowa konsystencja, tutaj jest to bardziej takie rozwodnione, nawilżające. Bardzo ładnie wygląda na tej bazie korektor od N Y X-a Born to Glow. Ja jeszcze raz zerknę, no pięknie po prostu nie wchodzi w zmarszczki, oko jest takie rozświetlone. Nie jest to takie jakieś może super mega krycie, ale pokrył. To, co miał pokryć, pokrył i najważniejsze, nie wchodzi w zmarszczki, bo to jest dla mnie najważniejsze, jako że no wiadomo, mam takie oko, jakie mam, a będzie jeszcze gorzej <laughs> z czasem, no więc niestety muszę na to zwracać uwagę. Także ja jeszcze go będę oczywiście testować, natomiast jakby pierwsze wrażenie zrobił na mnie bardzo dobre. Kolejny kosmetyk, który dzisiaj testowałam, to jest Makeup Booster Energizing Citrus od Ingrid Cosmetics. E, powiem tak, no, no w tej chwili nie mam zdania, tak? Użyłam to pierwszy raz. E, Wydaje się, że to, co później położyłam na twarz, czyli ten krem D D, Boże, gdzie ja go mam? Okej, ten krem D D od Paese, wydaje się, że leży dobrze, natomiast on też bez tego boostera leżał dobrze, bo ja już go używałam kilka razy. Naprawdę, jeżeli um, szukacie czegoś z S P F-em trzydzieści, co nie daje efektu maski, co fajnie nawilża, um, i to jest tak, krem koloryzujący na dzień o kompleksowym działaniu pielęgnacyjnym, antyoksydacyjnym i ochronnym do każdego rodzaju skóry. Naprawdę e, mam wrażenie, że to jest właśnie taki um, podkłado-krem, czyli i podkład, i pielęgnacja w jednym. Natomiast jeżeli chodzi o krycie, to y, można to krycie trochę budować. Oczywiście to nie będzie taki efekt y, jak y, przy normalnym podkładzie, czy przy takim podkładzie, który jest long lasting. Natomiast y, ja już go noszę któryś dzień i wydaje mi się, że fajnie wygląda na twarzy. Dobra, i teraz przechodzimy do rozświetlacza. Rozświetlacz y, firmy Lovely. Bardzo ładnie, nie wiem czy widać, powinno być widać, jak ja sobie tak tutaj trochę głową pokręcę. Bardzo ładnie wygląda na twarzy. Efekt Można też zbudować, czyli dołożyć trochę rozświetlenia. Polecam. Mały pieniądz, fajny kosmetyk, polski kosmetyk. Można brać. O dobra, co mi się jeszcze spodobało? Bardzo mi się spodobał ten bronzer od Ingrid, ten matowy, który używałam. Naprawdę ładnie wygląda na twarzy. Jeszcze na pewno będę testować ten rozświetlający. Myślę, że myślę, że no może to być jeden z moich ulubieńców. Zobaczymy, nie chcę zapaszyć, bo to wiecie, coś, co pierwszy raz użyjesz, <laughs> jakby odkryjesz, to niekoniecznie może, musi trafić do Twoich ulubieńców, natomiast na ten moment wygląda ładnie, naprawdę ładnie. No i na koniec zostawiłam sobie tę paletkę. Słuchajcie, zastanawiałam się tak naprawdę, jak ją ocenić i co Wam powiedzieć. Bo z jednej strony jakość cieni nie jest najgorsza, w sensie takim, że są fajnie napigmentowane, no i jakby kolory, no to jest, zawsze mówię, to jest kwestia gustu, czy coś Ci się podoba kolorystycznie czy nie. Ja w takim makijażu też bardzo rzadko chodzę, wychodzę, to jest raczej taki trochę eksperyment. Natomiast hmm, mi osobiście nie odpowiada formuła tych cieni, dlatego że one są ni to matowe, ni to perłowe, ni błyszczące. To jest takie coś pomiędzy. Ja natomiast lubię, jak mat jest matem, a błysk jest błyskiem, a tutaj jest bardzo dużo takiego perłowego, perłowego wykończenia. Ja akurat na swoim oku nie bardzo lubię takie perłowe wykończenia. No i to by było tyle na dzisiaj. Ja bardzo się cieszę, że mamy tego tyle, że ma, mamy tyle nowości, że cały czas firmy coś wydają nowego, aczkolwiek powiem Wam, że ja już czasami, jak przyjdą do mnie te paczki, jak poustawiam sobie piętrowo, to później się zastanawiam, Boże, co ja mam teraz najpierw, co później. Więc generalnie no, czasami jest po prostu takie zawirowanie w głowie, że wow, tego jest tyle, że już ja sama się nie mogę połapać, ale myślę, że to jest fajne, bo Wy jako konsumenci też macie wybór, możecie jakby słuchać recenzji, oglądać recenzji, sami iść sobie popróbować, bo tak jak też mówiłam, ta paletka, ona nie jest zła, natomiast konsystencja sama cieni mi nie odpowiada, nie odpowiada mi formuła tych cieni, natomiast być może któraś z Was akurat lubi takie perłowe wykończenie na oku, więc można sobie zajść do Hebe, dotknąć, rozetrzeć sobie, zrobić swatcha, zobaczyć, jak to będzie u Was wyglądało na oku. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, kochani. Także widzimy się w kolejnym filmie. Wpadajcie do mnie na stories, na Instagrama. Miejcie się dobrze i trzymajcie się.